Dzień dobry Państwu, bardzo się cieszę, że ponownie możemy się spotkać w naszym mobilnym, kameralnym studiu nagraniowym, żeby porozmawiać o retailu. A o retailu rozmawiamy z osobami, które tworzą tę branżę, znają tę branżę od podszewki i odnoszą w tej branży duże sukcesy. Jedną z takich osób niewątpliwie jest pani Agnieszka Goryl-Woźniakowska, współwłaścicielka firmy Iglootechnika. Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Cię, Michale, również bardzo serdecznie po raz kolejny.
Po raz drugi.
Jest mi niezmiernie tak miło uczestniczyć w rozmowie na temat retaila.
Mnie również, tym bardziej, że faktycznie jesteś już na tej naszej retailowej kozetce po raz drugi, co znaczy, że wcale tutaj nie jest tak strasznie. Ym,
Tak, to prawda, przyznaję.
mimo to <laughs> można się odnaleźć, cieszę się, że przyjęłaś nasze zaproszenie po raz drugi.
<laughs> Można się odnaleźć.
Mimo to byłbym bardzo dużym optymistą, gdybym zakładał, że wszyscy widzieli pierwszy odcinek z Twoim udziałem i wiedzą, czym zajmuje się Iglootechnika, ale jestem realistą, dlatego poproszę Cię o to, żebyś przybliżyła nam, czym zajmuje się Iglootechnika, tym bardziej, że ta nazwa jest trochę myląca.
Myląca i tak i nie, ponieważ tak, Iglootechnika od dwudziestu lat zajmuje się kompleksowym wyposażeniem sklepów ogólnospożywczych, piekarni, cukierni i z każdym rokiem coraz bardziej poszerza swój asortyment. Tak? Zaczynaliśmy tak naprawdę, i stąd też nazwa się wywodzi, zaczynaliśmy od urządzeń chłodniczych i stąd jest też Iglootechnika, bo głównym naszym dostawcą mebli chłodniczych była firma, firma Iglo. Jest, ale przez te wszystkie lata uzupełniamy o inne elementy wyposażenia. Tak naprawdę teraz robimy już od urządzeń chłodniczych po zabudowy, meble indywidualne, oświetlenie, jak również też podłogi, czyli robimy kompleksowe wyposażenie. Tak?
Mhm. Wszystko, tak. I z tym kompleksowym, przykład takiego kompleksowego wyposażenia mogliśmy zobaczyć w jednym z odcinków pierwszego sezonu w ubiegłym roku.
Wszystko.
Byliśmy w Olkuszu, w sklepie Społem i tam faktycznie była przez Was zrobiona ogromna modernizacja tego sklepu. I pamiętam, że w pierwszym odcinku rozmawialiśmy też w kontekście tego, że no, taka modernizacja, mimo że potrafi być kosztowna, to jest w stanie się zwrócić.
Jest się w stanie obronić, tak.
Mhm.
Mhm.
I, i pytanie, czy mam w pamięci ten Olkusz, czy możemy mówić o takim konkretnym na przykład case study tego Olkusza, gdzie te zainwestowane pieniądze w modernizację sklepu, waszym nakładem sił, jakoś przełożyły się na zyski dla właściciela? Czy, czy to, w jaki sposób sklep prosperuje?
Tak, Olkusz był takim przykładem, gdzie faktycznie nakręciliśmy też tam odcinek, rozmawiałem z panią prezes, panem prezesem.
Po uruchomieniu, po uruchomieniu tego sklepu. I Olkusz był takim przykładem, gdzie zrobiliśmy kompleksową tą modernizację, czyli tak naprawdę od mebli chłodniczych po zabudowy. Sklep był, że tak powiem, doszczętnie wyczyszczony ze, ze wszystkiego, łącznie z przebudową zaplecza, więc przeszedł stuprocentową modernizację. Akurat miałam okazję rozmawiać już po tym, jak ten sklep funkcjonuje około tam sześciu, ośmiu miesięcy. I sklep oczywiście odnosi olbrzymi sukces, który przekłada sukces w sprzedaży, tak? Czyli ta sprzedaż w tym sklepie wzrosła naprawdę bardzo dużo. Nie wiem, czy mogę powiedzieć ile, ale po rozmowie z zarządem wiem, że to są wzrosty naprawdę bardzo zadowalające i w dalszym ciągu one się utrzymują, tak? Sklep w dalszym ciągu ma, pikuje, do, pikuje po prostu w górę.
Mhm. A warto wspomnieć, że to sklep osiedlowy, gdzie jakby potencjał na pozyskanie nowego klienta jest, jest niewielki, w związku z tym musi to świadczyć o tym, że klienci, którzy tam byli, zaczęli chętniej do tego sklepu przychodzić.
Zaczęli chętniej do tego sklepu przychodzić. Tak naprawdę myślę, że zmieniły się też preferencje zakupowe. Klienci może odnaleźli, łatwiej się im poruszać po zmodernizowanych sklepach, ładniej jest towar wyeksponowany. Po prostu robią większe, myślę, zakupy, a ci, którzy nie byli do końca przekonani, przekonali się, że warto w takich sklepach robić, robić zakupy.
Mhm. Więc mamy potwierdzenie tego, że to się opłaca w przypadku sklepów spożywczych. A czy masz takie potwierdzenie, jeśli chodzi na przykład o inne przestrzenie komercyjne, które aranżujecie, czyli sklepy mięsne, cukar-, cukiernie, piekarnie?
Tak, bo jako firma poruszamy się nie tylko w sklepach ogólnospożywczych, bardzo dużo robimy sklepów typowo branżowych, tak? Są to sklepy mięsne, stoiska mięsne, piekarnie, cukiernie i w tym sektorze również dostajemy informację zwrotną po modernizacjach od klientów, dostajemy informację zwrotną, że podniosły się im obroty, więc myślę, że to jest dobry kierunek i dobry trend dla naszych klientów, że warto jednak inwestować w remodelingi obiektów, ponieważ się to zwraca, a rynek mamy, że tak powiem, trudny, jeżeli chodzi o, o konkurencję, tak? Konkurencja jest spora w rynku spożywczym.
Mhm. Trochę się uśmiecham, bo tak sobie pomyślałem teraz, że to trochę jak takie sklepowe rewolucje. To znaczy kuchenne rewolucje w waszym wykonaniu, tylko w retailu.
Tak, to, tak, to prawda. Poza tym jest to naprawdę bardzo miłe i przyjemne, kiedy później w drugą stronę dostajemy informację zwrotną, jak fajnie, tu nam się to opłaciło, tu nam się to zwraca, tu mamy wzrosty sprzedaży, podnoszą nam się obroty, może pomyślimy o kolejnych lokalizacjach. I ci klienci naprawdę do nas wracają.
Mhm.
Więc to jest, myślę, takim uwieńczeniem tej całej pracy z naszymi klientami.
No i wygląda na to, że macie tę przewagę, że o ile kuchenne rewolucje nie zawsze wypalają, to wasze rewolucje z- zawsze wypalają.
Tak, nasze wypalają <laughs> zawsze, tak.
E, dobrze, to gdybym w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, muszę znaleźć jakiś pomysł na biznes, chciał otworzyć <laughs> piekarnię, cukiernię w dużym mieście, powiedzmy nastawiam się na klienta klasy premium, to jak to powinno wyglądać?
Jak to powinno wyglądać? No przede wszystkim e, zaczynamy od inwentaryzacji, zaczynamy od projektu dwa D. E, następnym etapem jest rozmowa z naszym klientem, jakie asortymenty chce sprzedawać, na jakie produkty, na jakich produktach mu zależy. Robimy całe ciągi witryn tutaj cukierniczych, dobieramy odpowiednie meble pod pieczywo. I tak naprawdę nie zapominamy, bo to jest bardzo teraz taki trend bardzo modny, jednakże to nie jest sama piekarnia i cukiernia, ale w dużych miastach bardzo fajnie sprawdza się też koncept po prostu z takim kącikiem kawowym, gdzie może przyjść ten klient, usiąść, wypić kawę, zjeść ciastko, ale może też popracować sobie, tak, w spokoju. Więc dużo takich punktów się robi teraz, które oprócz tego, że przychodzimy, robimy zakupy na wynos, możemy też usiąść i skorzystać z tego, co nam oferuje dany punkt na miejscu.
Mhm. A jeżeli chodzi właśnie o takie sklepy specjalistyczne, powstające albo które przechodzą modernizację i ożywają na nowo, bo wiemy, że po tej modernizacji to sklep w ogóle potrafi odżyć, prawda?
Tak, dostaje nowe życie.
To dostaje nowe życie i, i klienci tam coraz chętniej mm, przychodzą. To jakie są największe, czy możemy powiedzieć o jakichś największych bolączkach y, klientów, w sensie waszych klientów, którzy te sklepy modernizują, e, jeśli chodzi właśnie o takie projekty i, i duże przedsięwzięcia modernizacji? Z jakimi oni tam problemami się zmagają największymi?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o pro-, ale problemami takimi od strony jakby samego remontu, czy taki realizacyjny, no to takim problemem no to jest pewnie czas wykonania, tak, i czas przewidziany na tą modernizację, bo jeżeli mówimy o obiektach, które funkcjonowały wcześniej i klient podejmuje decyzję o tym, że chce zrobić remodeling takiego punktu, no to wiąże się to z tym, że niestety musi ten sklep zamknąć, tak.
Realiz- realizacyjnej.
Zawsze staramy się, żeby te zamknięcia były jak najkrótsze, żeby tę całą modernizację zrobić jak najszybciej. Więc bardzo często zdarza się tak, że w jednym czasie pracuje kilka ekip. Jest to ekipa chłodnicza, jest to ekipa od mebli suchych, ekipa od oświetlenia. Ale jeżeli dochodzi do tego jeszcze przed samym montażem mebli, dochodzi nam jeszcze gruntowny na przykład remont, tak? Nie wiem, musimy skuć posadzkę, musimy położyć nowy sufit. Wiadomo, że przy takich operacjach bardzo często pojawiają się problemy, bo tak, tutaj coś kujemy, to coś wyszło kolejnego, tak? Więc ten czas może nam się wydłużać i myślę, że to jest największym problemem. Klienci się też obawiają takich remodelingów właśnie ze względu na to, żeby jak w najszybszym czasie się wyrobić, a nie zamykać takiego obiektu na zbyt długo, tak? Bo jednak klient, który jest przyzwyczajony do robienia zakupów w danym miejscu, on bardzo szybko sobie znajdzie miejsce zastępcze. On może poczekać, ale jeżeli będzie się ten remont przeciągał w nieskończoność, po prostu klienci szukają sobie nowych miejsc.
Mhm. Ale koniec końców okazuje się, że nie ma się czego obawiać, prawda?
Nie ma, bo my się staramy robić te remodelingi naprawdę w bardzo krótkim czasie. Wymaga to mega nakładów od nas, takich zasobów ludzkich przede wszystkim, ale tak, no staramy się, żeby jak najszybciej taki remodeling przeprowadzić. Żeby jak najkrócej, żeby ten punkt był zamknięty.
Mhm, mhm. Tak, żeby, żebyśmy też nie wystraszyli e, potencjalnych klientów, którzy, którzy nas oglądają i myślą sobie, że to jest...
Tak, mowy, Boże, zamykamy mu sklep na dwa miesiące. Nie.
Nie. Wszyscy, wszyscy wyszli z tego cali.
A akurat Olkusz właśnie też wspominaliśmy niedawno, bardzo szybko się udało nam zmodernizować i tam była wymiana i podłogi, i sufitów, i przeburzenia ścian i tak naprawdę w bardzo krótkim czasie zrobiliśmy ten remodeling.
Mhm. No właśnie, Olkusz był jedną z takich bardziej spektakularnych realizacji tamtego roku i jak z Tobą rozmawialiśmy, w, kiedy byłaś po raz pierwszy naszym gościem, to, to pożegnaliśmy się w ten sposób, że zapowiedzieliśmy odwiedziny w Olkuszu, który dopiero tam powstawał, w tym sklepie. I wydaje mi się, że teraz też możemy się pożegnać y, zaproszeniem w nowe, wyjątkowe miejsce, które powstaje, prawda?
Tak, jest to um, trochę inne miejsce niż, niż Olkusz. Tym razem możemy zaprosić w okolice Warszawy. Miejsce, które kończy teraz montaż. No, będzie to bardzo fajne połączenie właśnie piekarni, cukierni z miejscem takim gastronomicznym, z miejscem, gdzie można usiąść, gdzie można wypić kawę, zjeść, popracować. A do tego będzie miało bardzo dużo z tego wyposażenia meblowego, takich detali, na których będzie można zawiesić oko. <laughs>
Detale to jest coś, co lubię. Detale sprawiają, że możemy mówić o rzeczach.
Tak, dopieszczają nam całą realizację i tutaj tak właśnie będzie. Także nie będziemy podziwiać tylko samych lad chłodniczych i regałów piekarniczych, ale tak naprawdę wykonanie ścian, wykonanie tych wszystkich drobnych elemencików, które nam sprawiają, że ta realizacja stała się naprawdę wyjątkowa.
Brzmi niezwykle intrygująco, dlatego na pewno się tam pojawimy z naszym mobilnym studiem i sądzę, że również tam coś nagramy i pokażemy Państwu tę na ten moment bardzo intrygującą realizację, dlatego zapraszam do subskrybowania i widzimy się przy okazji tej realizacji.
W realizacji, tak. Super. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.